Dobra, i ciągle tak i chodzę.
O, jakiś domek!
Hej, kim ty jesteś?
A ty?
Ja tu, ja tu podróżuję.
Ja też. Jestem górnikiem.
Górnikiem?
Tak.
A co to za domek?
To właśnie nie wiem.
Kogoś tam ja słyszę, idę sprawdzić.
I cicho, cicho, słyszysz kogoś? Cicho, cicho.
Chowaj się!
Chowaj się.
O, kto to?
Kto to?
Kim? Kim ty jesteś?
Wy. Ja? Pochodzę z innej krainy. Jestem zmutowaną krową. A wy kiedy?
Kim ty jesteś?
No mówiłem, jestem zmutowaną krową.
A ja jestem zmutowanym zielonym stworem.
A to górnik słyszałem.
Ale... My... E, e,
Mam tu jakieś dziwne przedmioty. Ja idę na dół.
Ja mam pochodnie.
drzwi, drzwi się zamyka, to nie Afryka.
Co to ma być kurczaka tu w waszym...
A ty też, a ty kim jesteś? Górnik, wojownik.
Ja?
Tak.
Ja mówię, jestem zmutowaną krową. Nigdy nie... Nigdzie nie pracuję, po prostu chodzę po świecie i zwiedzam ten świat, bo u mnie nie było tak.
Tak samo jak i ja.
U mnie były tylko wielkie grzyby. A u ciebie?
Mnie to zazwyczaj ludzie się mnie boją.
Aha. To chyba...
Ma ktoś coś...
Bo podobno tacy, tacy co ja inni to wybuchają. Ale ja, ja nie wybucham.
Mam jajko.
Chodźcie, jest drzewo, może pozbieramy trochę sobie drewna. Ale siekiery nie mamy.
Kiedy, kiedy, kiedy ludzie kopią ręką drzewo?
No i właśnie patrzcie, taki stworek. No zobaczcie, on wybuchnie.
Ua! Co to jest? Takie...
Koleżko! Nie!
Jakiś ty?
Właśnie! Nie! Au.
Ale się odrzucił twój kolega. Czemu oni cię atakują? Robiłeś?
Świnka! Muszę, muszę mieć jedzenie. Potrzebuję go.
Kurczę, dobra.
To jakiś tam za gildię w świecie i tu pokazał jakimiś magicznymi oczami moim, przed moją twarzą, że tu nie można budować. Patrz.
Mi pisze jakiś...
Tylko to, to znika i się pojawia. O, nazbierajmy trochę jedzenia.
Ja muszę bardzo dużo zjeść go, bo mało życia jest.
Ale możemy upiec to. Upiec, upiec to musimy.
A no tak. Mam tro trochę życia już mam.
Żeby było więcej H P.
Dobra, mamy dwa mięsa.
Dobra, chodźcie. Idziemy do tego domu, pokopiemy. Ktoś z nas idzie po drewno. Ja pozbieram jakieś rzeczy.
A ktoś idzie
Dobra.
Trzeba znaleźć
do środka i czekać na mnie. Ja idę po drewno.
po drewno?
No.
To dobrze. Bardzo się nam przyda.
A ja idę po wełnę.
A tu nie, akurat tu nie ma nigdzie drzew. O, jakiś zamek znalazłem. Ale nie będę walić. A może pójdę gdzieś dalej i wrócę zaraz.
Cho- Niech ktoś ze mną zostanie tutaj.
O, więcej świń.
Chodź.
Ja ten. Ja szukam wełny.
Chodź, Creeper.
Ja znalazłem wełnę, znalazłem wełnę.
Creeperze.
Ja mam dwie.
Creeperze, chodź. Creeperze, chodź.
Idę.
Znalazłem dużo jedzenia i jeszcze wełnę.
Trzeba obszukać cały teren. Chodź.
Tu to kopalnia jest. Mi się zdaje.
Ale może coś tu być.
Wydaje mi się raczej, że nie.
Jedzenia nie dałam. Świnia jedna. O, ukryty domek. Może go okradnę. Au, ty głupia świnio, ogarnij się.
Dobra. Nie wiem, czy mogę coś tu zrobić.
Zbieram.
Ma, ma, nie mamy węgla.
I zabita dała mi dwa mięsa.
Kurde. Przydałoby się bardzo nam drewno. Bym zrobił drewniany kilof.
No. Wow, wpadłem gdzieś.
Uważaj. Trzeba...
Dużo jedzenia, mam cztery steki jakieś.
Kurde.
Do wam dać. Pierw pójdę jakiś domek okraść.
Niszczy.
Znalazłem świnię.
A, krowa! Zmutowana krowa!
Gdzie?
Zmutowana krowo!
No gdzie? Co?
Yy, masz, masz ten. Masz dużo drewna?
No co jest?
Nie mam drewna, ja zbieram jedzenie, mam dużo steków.
Zbieraj też drewna.
Nie mogę znaleźć nic. Ktoś tu zamieszka. Pozwalę mu drewno. Już jacyś youtubersi tu.
A ja mam trochę mięsa.
Ja mam bardzo dużo.
Świnka.
Nie ma nigdzie drewna, nie możemy znaleźć. To jakieś gildie.
O, dwa mięsa mi dała. Mam trzy...
Ej, a po nie będziemy tam przecież mieszkać.
Daj mi mięso, daj mi mięsa.
Tam jakiś...
Daj mi.
Nie, nie jest upieczone.
Dobra, jedno chociaż.
Nie.
Jestem do, czego, do tego czegoś przyzwyczajony.
Nie, lepiej mieć upieczone.
Ja mam sześć, ja mam sześć steków. Chodźcie, idziemy gdzieś, nie będziemy tutaj.
No to chodźmy gdzieś tam, tam gdzie zimno może.
Chodź.
Chodźcie tam, gdzie zima, tam może być dużo drzew.
Idziemy do mieszka. Tu w ogóle drzew nie ma, który możemy skosić.
Chodźcie tu. Chodźcie szybko.
Skosić ręką.
Trzeba uważać na lód, jest bardzo ślisko.
Ja tam mogę iść.
A!
Padłeś?
A.
O, jakieś drzewo, jakiś domek rozwalony. Idziemy tam? No tam, przed nami.
Gdzie nic tam nie ma.
Ale ja widzę tam.
O!
Za tobą jesteśmy.
Widzę was ciągle.
Ale tam jest jakiś.
Za tobą.
Gdzie on jest? Dobra, idźmy tam.
W ogóle, jak to się z was nazywa?
No i nie ma żadnych drzew. Jak mamy przeżyć? Jak...
Widzę drzewo, drzewo!
Ale tam rozwalony, tam rozwalony domek jakiś. Zgryfowany chyba.
No i co, boisz się tam iść?
Bardzo mi, bardzo potrzeba mi mięsa. Jestem nienajedzony.
Nic tu nie ma. Zgryfowany, musimy drewno poukładać. Co to jest? Nie można tu rozwalać? O. Jak ten tutaj zbudował?
Tam, gdzie są drzewa, nie można niszczyć.
Ała, moja ręka.
A tu...
Kto się ze mną zamieni?
Mam sadzonkę!
A ja mam drewno, ja mam deski.
Ja też mam.
A jeszcze łóżko. Crafting.
Mamy deski, dobrze.
W środku tego domku. O nie, mogę zrobić siekierę. To będę. Dobra, ja będę robił siekierę. Szybko zrobię. I będę miał jak wykopać to. Nie chcę się męczyć ciągle. Ręką, bo mnie boli już.
Gdzie jest stół? Gdzie jest stół?
Ale jaki stół?
No do robienia rzeczy.
Nie w tym domku. Ja mam.
Ja zbieram nam trochę drew.
Postawić? Masz. Sobie weź. Ale nie wchodź we mnie, bo ci nie chcę zawalić.
Musimy mieć kamień, żeby zrobić piec.
O, jest pies w środku.
No, no to trzeba...
Zrobię kilo.
Ja już robię sobie kilo.
Musimy przeczekać noc w tym, w tym budynku.
Dobra. No.
Ale tu czemu nie ma tego ściany?
Bo też zgryź to. Czekajcie, zaraz. O, zróbmy miecz, żebyśmy mogli się bronić przed mobami. O, jeszcze bym przypalił sobie mięso.
Chodźcie, przepalajcie, bierzcie co chcecie, bo ja jestem też głodny. Zrobię miecz.
Dobrze, zablokowałem nas. Nikt tu nie wejdzie. Można drewnem przepalić.
O, bardzo mi, bardzo jestem głodny. Ma ktoś łóżko?
Ja mam, ja mam steki.
Ja znalazłem łóżko tutaj w środku.
Proszę, położę się.
Stek!
Bym się przespał.
Ej! Ej, stek za tobą!
Kurde.
O.
Ja mam jeszcze dużo steków, ja mam dużo steków, bardzo.
O.
Tak, masz creeperze, sobie przetyp.
No kurde, nie mogę jeść.
Dobrze, podgrzej. Podgrzej to, będziemy mieli jedzenie.
No czemu nie mogę jeść? O, zjadłem. Zjadłem.
Masz tu łóżko, kogoś.
Skąd ty te, tyle tego mięsa masz? Prześpij się, a my tu zrobimy wszystko.
Ja patrzę, czy nikt nas nie znalazł, bo ja widziałem jeszcze innych ludzi w pobliżu. Czemu się zablokowałeś?
O, jak dobrze mi się spało.
Chyba zdrzemnęłeś się na sobie. Zdam się na słowa, które jestem.
Bo jeszcze jest noc.
O, jeszcze jest noc. O kurde.
Spałeś, spałeś dwie do trzy godziny, około trzy godziny.
Mi się wydaje, że tylko dwie.
O Boże.
I chyba się wydawało, że kogoś widziałem, ale nie.
Jeszcze dwa mięsa i, i będziemy mieli wszystko.
O.
Jakieś magiczne napisy. Co tam?
Trzeba oszczędzać drewno, bo będzie trzeba zrobić domek.
Przecież tu jest jakiś dom.
Ale na później.
Pająka, złoty. Ile masz jeszcze do jedzenia?
Chce, chce ktoś steka?
Ja chcę. Umieram.
Tak.
Ale nie jest, możesz przecież zjeść, ale jak jesteś mam, mam, nie mam full H P, nie chcę więcej.
Ja mam sadzonki.
Drzew?
Dobra, to kto się kładzie do łóżka, to ktoś, to dwóch będzie spało na ziemi. Kto idzie do łóżka?
Dobrze, to niech zbudowana krowa pójdzie.
Ja pójdę, bo padłem.
Ja śpię tutaj. Dobranoc wam.
Ja będę spał na krześle.
O, ja też na sofie. Cześć.
Chodź.
Dobranoc.
Dobranoc.